Cześć! Zwiedzamy dzisiaj kolejną nadmorską miejscowość i oczywiście przypominam, że na moim kanale znajdziecie wiele ciekawych pomysłów na wyjazdy. Jeżeli interesuje Was tego typu tematyka, to zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Możecie to zrobić, klikając przycisk subskrybuj pod tym filmem. Dzisiaj zapraszam Was na spacer po bardzo spokojnej i kameralnej miejscowości, jaką jest Pogorzelica. Byłem tutaj przez kilka dni na obozie na studiach. Było to ładnych kilkanaście lat temu i po tym czasie praktycznie nie poznałem tej miejscowości. Na wstępie widzieliście animację z Google Earth pokazującą położenie Pogorzelicy. Widać na nim masę lasu i to jest oczywiście prawda. Ale tak to chyba wyglądało właśnie wtedy, kiedy ja tu byłem. W rzeczywistości jest go już tutaj nadal bardzo dużo, ale jednak troszeczkę mniej niż było kiedyś.
Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything.
W międzyczasie widzimy pierwszą atrakcję, jaką jest kolejka wąskotorowa jeżdżąca przez Pogorzelicę i odwiedzająca pobliskie miejscowości, między innymi leżące po sąsiedzku Niechorze. Kolejka jest wykonana w stylu retro, z klimatycznymi, otwartymi i zamkniętymi wagonikami stylizowanymi na Orient Express. Bardzo fajny sposób na zwiedzenie okolicznych miejscowości.
Be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need.
A Niechorze, o którym wspomniałem przed chwilą, to większy i bardzo bliski sąsiad Pogorzelicy. W jednym z pierwszych ujęć pokazałem Wam nawet jak bliski, na tablicy, na której z jednej strony zaczyna się Pogorzelica, a z drugiej właśnie wspomniane Niechorze. A dzieli je most nad kanałem Liwia-Łuża, który łączy pobliskie jezioro o tej samej nazwie, czyli właśnie Liwia-Łuża. I drugą atrakcją niech będzie ujście tego właśnie kanału do morza. Niestety nie dotarłem tam, ponieważ dzisiaj wybrałem się hulajnogą i nie bardzo miałem ochotę niesienia jej przez spory kawałek po piachu. Ale wrzucam Wam zdjęcie poglądowe z Google'a i lokalizację. Kolejne ciekawe miejsce, które warto odwiedzić w Pogorzelicy, to taka oto tama na kanale. Znajduje się ona po drodze do ujścia do morza. Musimy zejść po schodkach i przejść po metalowym pomoście. Zarówno schodki, jak i pomost jest taki oto ażurowy i widać wodę pod nami. Teraz zmierzamy w kierunku centrum Pogorzelicy ze sklepikami i częścią gastronomiczną. Po drodze mijamy różne ośrodki wczasowe. Jest tu także ośrodek Ikei. Dominują tu przede wszystkim pola kempingowe i drewniane domki. A jeżeli widzieliście mój filmik z Pobierowem, to mówiłem tam, że w Pobierowie jest bardzo dużo drzew i panuje tam klimat leśny. No to w porównaniu z Pogorzelicą, Pobierowo to betonowa metropolia. Tutaj poza ścisłym centrum jest głównie las i dosłownie czasem trafi się ośrodek.
You felt that way. I guess Trying to stay strong and fake a smile
Są tu obszary, gdzie dosłownie przez kilkaset metrów idzie się zupełnie w lesie. I to zarówno po lewej, jak i po prawej stronie drogi. A po drodze mijamy taki oto aquapark. Przy okazji powiem, że drugi aquapark znajduje się na wjeździe do Pogorzelicy w kurorcie Sandra Spa. I w ten sposób dotarliśmy do centrum Pogorzelicy, gdzie znajduje się podobna do innych miejscowości nadmorskich zabudowa. Znajdziecie tu restauracje, kawiarnie, sklepiki i różne klimatyczne uliczki i alejki.
I know you told your friend you're not okay. And tell me
A dla dzieci znajduje się tutaj plac zabaw.
that way. And guess you're trying to stay strong and fake.
Jak widzicie, pośród tych kilku uliczek w samym centrum zabudowa jest naprawdę gęsta i można tu znaleźć automaty do gier, ale również zjeść dobry obiad. I to niezależnie od tego, czy mamy akurat ochotę na domowe jedzenie, pizzę, kebaba czy rybkę. Spacerując głównym deptakiem w kierunku morza, dochodzimy do zejścia na plażę. I tutaj czeka nas mały szok. Plaża jest bardzo wąska i to dużo węższa nawet od tej, którą pokazywałem Wam w centrum Mielna w zeszłym tygodniu. Betonowy podjazd stanowiący zejście na plażę kończy się dosłownie w wodzie, a szerokość plaży to może kilka, kilkanaście metrów. Ale od razu Was uspokoję, tak jest tylko na tym odcinku i przy tym zejściu. I może akurat teraz, kiedy tu byłem. Później zejdziemy kolejnym zejściem na wschód i tam plaża jest już szersza. Teraz spacerujemy sobie boczną uliczką równoległą do drogi głównej i biegnącą w kierunku wspomnianego kolejnego zejścia. Tutaj też znajdziecie kolejną gastronomię, czyli restaurację oraz punkty noclegowe, takie jak różne wille czy pensjonaty. I dochodzimy do kolejnej drogi wyłożonej elegancko kostką brukową z morskim akcentem w postaci falujących wzorów. Prowadzi ona do drugiego ciekawego zejścia na plażę. Jest ono oryginalne i inne, bo jest w postaci drewnianej zadaszonej budki na szczycie drewnianych schodków. Zejście to znajduje się około dwieście metrów dalej niż to przy głównym deptaku. Ale tutaj, jak zaraz zobaczycie, plaża jest dużo szersza. No i właśnie plaża oraz morze to największe atrakcje Pogorzelicy. Plażing na białym, mięciutkim piaseczku i możliwość schłodzenia naszego rozgrzanego ciała w orzeźwiającym Bałtyku to jest właśnie to, po co tu przyjeżdżamy przede wszystkim.
I jeszcze rzut oka na sklepiki w samym centrum i kierować się będziemy dalej w kierunku wschodnim po głównej ulicy, czyli po Wojska Polskiego. Chciałbym dojść nią do samego końca, aby pokazać Wam, jak wygląda cała Pogorzelica wzdłuż właśnie tej ulicy, jeżeli doszlibyśmy do końca. Im idziemy dalej, tym mniej jest różnej gastronomii i trochę wracamy do takiego krajobrazu leśnego. Co jakiś czas mijamy gotowe ośrodki wczasowe i niektóre będące jeszcze w stanie budowy. Pogorzelica bardzo mocno się rozwinęła od tego, jak ja ją pamiętam. Wielu z tych budynków w centrum w ogóle nie kojarzę i wydaje mi się, że powstały w przeciągu ostatnich kilkunastu lat. Ale może się mylę. Proszę oczywiście w tym miejscu o sprostowanie, jeżeli ktoś wie dokładnie, jaka jest prawda. A w międzyczasie uważam, że bardzo fajnym pomysłem na spędzenie popołudnia tutaj jest wycieczka rowerowa, na przykład do Niechorza albo i dalej do Rewala. Jest tu sporo dróg rowerowych i wypożyczalni rowerów. I doszliśmy do samego końca ulicy Wojska Polskiego i tak to właśnie wygląda na ten moment. Obok trwają budowy ośrodka wypoczynkowego. I jeszcze na koniec pokażę Wam park linowy, który znajduje się w Pogorzelicy. Jest to także jedna z propozycji na aktywny wypoczynek. W międzyczasie powiem Wam, że z końca ulicy Wojska Polskiego do mostu, który graniczy z Niechorzem, jest dwa i pół kilometra, czyli jest gdzie spacerować. Bardzo Wam dziękuję za uwagę, liczę, że filmik przyda się Wam w zaplanowaniu wypoczynku, ale także w odświeżeniu wspomnień. Jeżeli tak jest, to poproszę o łapkę w górę i o komentarz. Przypominam na koniec o możliwości subskrybowania kanału, dzięki czemu będziecie na bieżąco z nowościami. Życzę wszystkiego dobrego i udanego wypoczynku. Do usłyszenia wkrótce. Cześć!